Bonfire!
Siemano, jestem King Torch, jest to kolejny odcinek naszej serii Let's Play Tiveria. Tak, jeszcze z dropa. Weź.
I jest to tak jakby specjalny odcinek, gdzie będziemy otwierać szkady, 8 nieznanych starych skrzyń i jedną szkadę Króla Demonów, plus będziemy ulepszać KD Vitala, Uniku, Ninży, czekaj, potwora na plus 5.
Dobra, otwieramy. Dobra.
Dobra, pierwsze co dropło to Sagui.
Sagui. Otwieraj.
Sagui.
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 <laughs> Piękny drop i dropło.
Co dropło? Pokaż. Na handlu.
Proszę.
O, spoko. Pójdziemy z nim, ulepszymy go sobie.
Też fajny miecz.
Dobra, to mapa handlowa.
Dawaj, dawaj na mapę handlową.
Mapa handlowa. Dobra, już się tepam.
Też już się tepam. Może się dzisiaj wrzucimy ten odcinek, co? Kuba?
No, może ten, ale to taki trochę będzie tak daremnie, bo wiesz. Najpierw wrzucaliśmy, jeszcze nie mam wrzuconego z tego z DT, co nie?
No spoko, ale no to jest specjalne.
No to dawaj, ulepszaj.
Dobra, najpierw Vital lecimy.
Uuu.
Nie powiodło się, od razu spalił. Uniku jest na plus 4. Sury na plus 4. Ninja na plus 4. I
Dobra, ulepszaj.
Potwora na plus 4. No zostaw mnie.
Dobra, ulepszaj.
Dobra, teraz Uniku, niech wejdzie na plus 5. Nie powiodło się. Sury. Spalił. Ninja. Spalił.
Jo!
Potwora. O, potwora.
Jest! 1 KKK. O, supcia.
Dobra, czyli mamy tak, potwora plus 5.
Pokaż na handlu wszystkie.
Dobra, to żebyście widzieli blisko.
Potwora jest od razu chyba, nie wiem, czy czasem nie wsadzać do żala, ale jeszcze pomyślę.
Nie, nie wsadzaj. Woja jest za 800 kk.
Tak. To, że komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Czekaj, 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 czekaj jeszcze.
Co? Dobra, komentujcie, subskrybujcie. No nie. Nubie. <laughs> Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.